Mówię ci, już mówiłem dawno temu, że on nie jest głupi.
No i to jest wymuszanie psa pójścia na spacer.
O której godzinie?
O właśnie, jest u nas 2:45. A on wymusza sobie pójście na spacer i idzie specjalnie. To o, idzie, idzie, tak. Proszę bardzo.
Te dźwięki.
Tak, te dźwięki.
On teraz nawet wie, że jest nagrywany. Dlatego ucieka.
No co? No co, wymuszaczu jeden?
No wiem. Nie musisz nawet patrzeć. Wiem. A ty tylko na razie jeszcze teraz, bo niedawno byłem, jaki byłem, chory, miałem rozwolnienia.
Tak. Jeszcze ma troszkę, ale...
No, ale już się lepiej czuję, nie? Ale ty, ja muszę biurce, to proszę się wsteczny włączyć, idź.
I przeszkadzam przy okazji panu, żeby się nie mógł ubrać.
Nie, no bo on już teraz sobie myśli, że tak będzie cały czas, jak kurwa co 4 godzinki wychodzenie na spacer. To pani tak przechodziła, nie? No,
No bo trzeba było przez chwilę wychodzić, tak? Jak był chory, no to co, trzeba było pieskowi pomóc. O, i śpiewakowanie. No, tak ładnie czekamy te.
Jakoś ostatnio jak weszłem, to było to samo. No.
Gdzieś o podobnej godzinie to było.
4 stopnie patrzę.
O nie, ja jutro czapkę.
O, dlatego jutro właśnie tak mam pewien plan.